Już po raz trzeci dyrektorzy działów prawnych, prezesi, członkowie zarządu, jak również osoby reprezentujące kancelarie prawne spotkali się na kolejnej edycji Corporate Legal Counsel, unikalnej platformy spotkania wszystkich wymienionych osób. Uczestnicy dzisiejszego forum spotkali się tutaj przede wszystkim po to, żeby nawiązać relacje we własnym gronie, mieć możliwość zbenchmarkowania własnych strategii, wymienić się doświadczeniami z rozwiązywania problemów, które pojawiają się przy zarządzaniu działem prawnym, jak też wszelkich sytuacji konfliktowych i nie tylko konfliktowych pomiędzy działem prawnym a innymi strategicznymi działami w firmie.
Dlaczego biorę udział w Legal Forum? Na pewno dlatego, że jest znakomita organizacja, znakomici uczestnicy, znający swój biznes, znający się na rzeczy, doskonałe miejsce na wymianę doświadczeń.
Organizacja takich imprez ma jak najbardziej sens, bo jest to sposób na wymianę idei i pomysłów pomiędzy prawnikami wewnętrznymi, do czego nie zawsze mamy okazję w naszej codziennej pracy, ponieważ tych kontaktów jest stosunkowo niewiele. Także tego typu forum na pewno ma sens i zachęcam Państwa do udziału w przyszłych edycjach.
Biorę udział w Forum Corporate Legal Counsel. Po pierwsze, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami z kierowania Departamentem Prawnym, posłuchać o doświadczeniach innych osób, wymienić poglądy, jak rozwiązujemy podobne problemy. No a poza tym, żeby nawiązać osobiste kontakty z przedstawicielami świata prawniczego, co też jest bardzo ważne.
Forum Corporate Legal Counsel jest imprezą, która już na stałe wpisała się w kalendarz imprez. Jest takim dorocznym spotkaniem prawników. Świetnym, jeżeli chodzi o stronę merytoryczną, ale również to wspaniała okazja, żeby spotkać znajomych, kolegów, zarówno pracujących w firmach, jak i w kancelariach. To jest powód, dla którego już po raz kolejny biorę udział w tym forum i polecam to każdemu prawnikowi w Polsce.
Z punktu widzenia organizacji środowiskowej, jaką jest Polskie Stowarzyszenie Prawników Przedsiębiorstw, myślę, że można, należy pogratulować organizatorom, pogratulować konsekwencji, wyczucia potrzeb środowiska, Pogratulować wyobraźni.
Jestem uczestnikiem trzeciego forum Corporate Legal Counsel. Tak jak powiedziałam, jest to trzecia edycja programu, który w ciągu tych lat zyskał renomę jednego z ważniejszych wydarzeń w branży prawniczej. Moi koledzy i koleżanki spotykają się tutaj, aby wymienić nie tylko doświadczenia, dowiedzieć się o najnowszych zmianach w prawie, ale również aby troszeczkę poplotkować o problemach, które każdy z nas ma w naszej codziennej pracy. Często jesteśmy rozrzuceni w różnych spółkach, przedsiębiorstwach, nie mamy kontaktu z innymi osobami wykonującymi podobny zawód czy mającymi podobne obowiązki. W związku z tym takie forum to naprawdę dobra okazja, żeby się spotkać, porozmawiać, wymienić doświadczenia.